Oliwia, a kto to jest mumia?
Mumia to jest człowiek owinięty białym bandażem.
Czyli co, mumia była w szpitalu?
Nie, człowiek, który umarł i jest pochowany do grobu w bandażu.
Wiktoria, a kim są archeolodzy?
Archeolodzy to są tacy ludzie, którzy szukają jakichś starych skarbów w Egipcie.
Tosiu, a kim była Nefretete?
Tak. Była królową.
A z czego słynęła?
Z urody.
A jak myślisz, Franku, czy Egipcjanie lubili koty?
Tak, uwielbiali.
Uwielbiali koty.
One były święte i na działce też pełno mam czarnych.